Dzień dobry. Dzisiaj chciałam zapoznać Was z książką, która jest no może niezbyt prosta i łatwa w odbiorze. Książka nie jest gruba, ale pozostawia taki ślad w pamięci, jak żadna inna. Napisała ją Petra Dvorakova. Książka nosi tytuł Wrony. Książka jest napisana prawdopodobnie dla młodzieży, ale to nie znaczy, że ktoś z dorosłych osób nie powinien jej przeczytać, a wręcz przeciwnie, ponieważ może się wiele dowiedzieć na temat tego, co się w obecnych rodzinach dzieje. A mianowicie bohaterką jest dwunastoletnia dziewczynka, bardzo uzdolniona plastycznie, ma niewiele starszą od siebie siostrę i na pierwszy rzut oka całe jej życie, rodzina, szkoła funkcjonuje zupełnie normalnie. Ale jeżeli zaczynamy obserwować całe życie, które się toczy w tym domu, stosunek ojca, matki do, do właśnie do córek i przeżycia bardzo głębokie tych dziewczynek, okazuje się, że tak jak to się ładnie teraz określa, rodzina jest głęboko dysfunkcyjna. No bo cóż, no jak można nie zauważyć, że dziecko ma duży talent, a to się neguje? Jak można zauważy- nie zauważyć, że skoro są dwie córki, należałoby je traktować równo, a tak się nie dzieje. Co nie znaczy, że z pozoru ta, powiedzmy, lepsza córka, czyli ta spokojniejsza, która zachowuje się cicho, spokojnie i zgodnie z oczekiwaniami rodziców, no dobrze się w tym wszystkim czuje. Bo nie, bo drobne zachowania, które świetnie obserwuje jej młodsza siostra, wskazują, że coś jest na rzeczy, że wcale tak dobrze nie jest. Dziewczynka obserwuje przez okno wrony, które zagnieździły się w koronach drzewa naprzeciwko właśnie okna. I mamy takie wrażenie, że odnosi to swoje życie do życia właśnie tych ptaków. Widzi młode, które się pojawiają, widzi funkcjonowanie tej wroniej rodziny. No nie jest to książka wesoła, daje dużo do myślenia. Czasami warto spojrzeć na dzieci, które są w szkole i które zachowują się właśnie w sposób, powiedzielibyśmy, normalny, tak? Ale co tam się dzieje w tych domach? Dlaczego czasami przychodzą zapuchnięte z płaczu? Dlaczego smutniejsze? I nigdy się do tego nie przyznają. Na wszystko mają jedną odpowiedź. Nie, no jest dobrze, jest wszystko tak jak trzeba. A ten głęboki smutek który wyziera im z oczu, mówi bardzo wiele. Dlatego polecam książkę Wrony i naprawdę skłania ona do bardzo głębokich przemyśleń i każe wręcz nam obserwować to, co się dzieje wokół nas w szkole, w przedszkolu czy, czy nawet w pracy. Kto tu jest szczęśliwy, a kto jest nieszczęśliwy. Może się okazać, że ci najbardziej szczęśliwi mają największe problemy. Dziękuję.